W dwa tysiące osiemnastym roku dyrekcja M S C Cruises postanowiła wybudować statek wyznaczający granice luksusowego rejsu. Statek, który przypomina bardziej jacht, aniżeli wycieczkowiec. I nie jest to przesada, bo właśnie najlepsi projektanci jachtów brali udział w projekcie. Budowa pochłonęła prawie dwa miliardy euro. Dla porównania wielkie wycieczkowce to koszt około jednego miliarda euro. Nie oszczędzano na niczym, a wnętrza sprawiają wrażenie przebywania w luksusowym apartamencie aniżeli na statku wycieczkowym. Goście mają do dyspozycji czterysta sześćdziesiąt jeden kabin w stylu rezydencji z prywatnym tarasem i przeszkloną ścianą z widokiem na morze. Kabiny liczą minimum trzydzieści pięć metrów kwadratowych i jest to jedna z największych powierzchni kabin oferowanych na morzu. Chociaż mogą Państwo zarezerwować również apartament królewski o powierzchni dwustu osiemdziesięciu metrów kwadratowych, w których to skład wchodzi taras studwudziestometrowy. czternaście pokładów oferuje ponad dwa tysiące pięćset metrów kwadratowych przestrzeni z widokiem na morze, w tym cztery baseny i jeden z rozsuwanym szklanym dachem. Motywem przewodnim jest woda, znajdziemy więc na luksusowym statku wiele atrakcji związanych z wodnym wypoczynkiem, w tym wanny z hydromasażem. Statek oferuje osiemnaście restauracji i barów wliczonych w cenę, które to zapraszają Państwa na rejs po kuchniach z całego świata. Kuchnia ta jest sygnowana przez najlepszych kucharzy i mistrzów kulinarnych, a codzienny posiłek jest przygodą i odkryciem samym w sobie. W cenie rejsu wliczony jest zawsze szampan do kabin, nielimitowane napoje również w barku bez alkoholi wielkich marek, nielimitowane połączenie satelitarne Wi-Fi, a nawet transfer z portu do centrum miasta. Statek Explora można zobaczyć pośród fiordów norweskich, przy wybrzeżu Irlandii i Islandii, wśród rajskich karaibskich wysp i w południowej Ameryce. M S C nie próżnuje i planuje budować jeden statek klasy Explora rocznie. W sumie do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku do użytku klientów oddane zostaną cztery statki, wyznaczając tym samym nową jakość w rejsach wycieczkowych.
Zapraszamy Państwa do znalezienia swojego rejsu ze specjalistą rejsów Explora w podróżach i rejsach. Dobierzemy rejs skrojony pod Twoje potrzeby, zakupimy bez prowizji bilet lotniczy, zorganizujemy bez prowizji transfer do portu, a nawet hotel i przed i po rejsie. Bo luksusowe rejsowanie wymaga luksusowej obsługi. Zapraszamy do rejsowania z Explora Journeys.